Po ważnym zwycięstwie nad liderem w poprzedniej kolejce, tym razem rywalem Legii był Znicz Basket Pruszków. Derby Mazowsza to pierwszy w tym sezonie mecz naszego zespołu w hali Torwar, więc można było spodziewać się licznej publiczności i fantastycznego dopingu. Przyjrzyjmy się pięciu najlepszym akcjom tego spotkania. Zbiórka w obronie Janiaka. Podanie do Czosnowskiego, Bęk, strzał i Adam Linowski zdobywa dwa punkty oraz jeden rzut osobisty, który wykorzystuje. Miejsce czwarte w naszym zestawieniu zajmuje duet Kobus-Wilczek i przypadkowo nieprzypadkowe podanie głową, które po meczu Arek skomentował na Twitterze. Postanowiłem uciec poza ramy koszykówki i dla sekcji piłkarskiej podać głową. Kobus w tym meczu zaliczył double-double, rzucając dwadzieścia jeden punktów oraz zbierając dziesięć piłek. Oby tak dalej. Najmłodszy zawodnik Legii, Bartłomiej Ornoch, na cztery sekundy przed końcem meczu oddaje celny rzut zza linii trzech punktów. Gdyby ten kosz decydował o meczu, to byłby to na pewno długo wspominany game winner w polskiej lidze koszykówki. Na drugie miejsce w top pięć meczu Legia Warszawa Znicz Basket Pruszków wsadem wskakuje Michał Aleksandrowicz. Niecelny rzut Kowalewskiego i piłkę zbiera Marcel Wilczek. Najnowszy nabytek Legii szybko wypatrzył pandę na drugiej połowie boiska. Nasze zestawienie zamyka rzadko spotykane trzy plus jeden Andrzeja Paszkiewicza. Był faul czy nie? To pytanie do dziś nurtuje wiele osób. Sami zobaczmy. W internecie po meczu aż wrzało, a Czarny na Twitterze poprosił o łagodny wymiar kary. pięćdziesiąt tysięcy grzywny i dożywocie. Hmm, winny? Prawie trzy i pół tysiąca kibiców pojawiło się na Torwarze na meczu koszykarzy Legii ze Zniczem Basket Pruszków. Legioniści jak zwykle prowadzili głośny, fanatyczny doping, który poniósł warszawski zespół do wygranej różnicą dwudziestu dziewięciu punktów. Kolejny mecz legioniści rozegrają w najbliższy piątek w Sosnowcu, a na Torwar wrócą dwudziestego czwartego stycznia.